Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. Chyba najwyższa pora zejść trochę z gór i przejść w doliny. No to zaczynamy. Zaczynamy standardowo od platformy Xstation pięć od brokera X T B, ale dziś trochę inaczej niż zwykle. Dzisiaj pokażę Wam, że na X T B można też grać na kryptowalutach. Mamy dość sporą listę kryptowalut, na których można grać w różnych konfiguracjach, w różnych parach. Przejdźmy sobie na może na pełny ekran. I mamy na przykład Cardano do Bitcoina. Spread nie jest całkiem duży. Bitcoin Cash do Bitcoina. Bitcoin Cash do dolara. I tu już spread mamy trochę większy. Bitcoin. O, i tu już jest spread dość spory. Chciałem Wam pokazać wszystkie, jakie są, bo no według mnie na niektórych nie bardzo się opłaca grać, bo jest za duży spread, ale na niektórych spread jest naprawdę mały i można też się tym zainteresować. Mamy Dasha do Bitcoina, no niestety też tu jest spread, e, dość spory. E, Dasha do dolara, przepraszam, Dasha do Bitcoina i to już spread jest mniejszy. Jeżeli spread już jest taki duży, że, e, pokrywa nam świeczkę dzienną, no to naprawdę, e, trzeba grać na bardzo duże ruchy, żeby się to opłacało. E O S do B T C, też już spread mniejszy. E O S do E T H, też jeszcze w normie. E O S do, e, do dolara, no już trochę, trochę więcej. E T H do Bitcoina. Ethereum Classic, no tutaj też jest spread trochę większy do dolara. I Ethereum też do dolara, też dość spory spread. Przejdźmy na kolejną. I O T A. No dzisiaj taki mamy wyszczał na I O T, ale o krypto to jeszcze będzie. Do tego wrócę. I O T A do B T C też spread może nie jakiś duży, no ale najmniejszy też nie jest. Litecoin, no całkiem znośny. Litecoin do Bitcoina. O, tutaj mamy bardzo mały spread w stosunku do świeczek dziennych, jak widać. Neo do B T C, no też spread nie za duży. Ripple, no tutaj mamy niestety dość spory spread. Ripple do dolara. Stellar, o tutaj już ogromny spread. Nie polecam.
Na Stellarze grać. Tron całkiem znośnie do B T C, do E T H no też przyzwoicie, N E M, no tu już spread nam się trochę robi większy do Bitcoina. Stellar do Bitcoina spread już mniejszy niż Stellar do dolara. Monero do Bitcoina, no też spread nam tutaj trochę się zrobił większy. X R P do Bitcoina no nie jest jakiś ogromny i Zcash do Bitcoina. Teraz tak, czy się opłaca grać na X T B? Jakie są plusy, jakie są minusy? No plusy są takie, że dostajemy pita od X T B, nie musimy go nawet wypełniać, nie musimy nigdzie wysyłać, bo to nam, to za nas zrobi Urząd Skarbowy, wszystko nam rozliczy. Więc jakby kwestie podatkowe schodzą na plan dalszy, nawet nie musimy się tym zastanawiać, bo to zostanie za nas wszystko zrobione. No to jest niewątpliwie duży plus, biorąc pod uwagę to, że przepisy w Polsce mamy jakie mamy i przez cały czas coś się zmienia. Niby teraz jest ok, ale podatek P C C niby zwolnienie tylko do czerwca. A co dalej? Nikt nie wie, więc tutaj polski rząd lubi trzymać swoich podatników w niepewności, więc to jest niewątpliwie plus. Jest dźwignia jeden do dwóch, więc nie za duża, ale też się nie pozabijacie dzięki temu. Ale można sobie zagrać pozycje krótkie i to jest plus, bo platform, gdzie można zagrać krótko, no nie jest za wiele. Można na BitMEXie grać, ale tam tylko gramy, no w sumie nie tylko na Bitcoinie, ale Bitcoin jest najbardziej płynny. No i tam mamy też dużo większą dźwignię. No ale mamy mniej, mniej walut. Co jeszcze? No, musicie też pamiętać, że wtedy pobierane są swapy za zatrzymanie tej pozycji każdego dnia, więc to też kosztuje. Ale jeżeli wiecie, że dana krypto, bo tutaj na parach do Bitcoina spread jest mniejszy, będzie mocno zniżkowała, no to można się nad tym zastanowić. Tak jak mówię, kwestia podatkowa na plus. Jeżeli chodzi o spread, to w niektórych przypadkach się nie opłaca, bo jest za duży, ale są pary, gdzie ten spread nie jest taki duży, więc yy, można nad tym pomyśleć. Jeżeli chodzi o swapy, no to niestety jak, do, jak gramy na kontraktach, no to swapy trzeba płacić. To jest ten minus, że zatrzymanie pozycji płacimy. Na BitMEXie też tak jest, tylko tam czasami dostajemy, a czasami płacimy za zatrzymanie pozycji. Dobrze, przejdźmy teraz do tego, co się dzieje na świecie, czyli Chiny.
Chiny, mamy odbicie, więc nie jest tak sentyment w Azji taki zły. Wczorajszy tydzień był kiepski, ale teraz od poniedziałku jakby się wszystko zmieniło i mamy powrót pozytywnego sentymentu. W Japonii dzisiaj nie ma giełdy, przynajmniej na razie tutaj nie widzę na X T B, żeby coś się działo. Nasdaq, no i to mamy próbę kontynuowania wzrostów, czyli czyżby nowe kolejne A T H dzisiaj, całkiem możliwe. S and P też powoli do góry, czyli będzie szansa na A T H, na S and P. Na DAX-ie również nowe kolejne szczyty. Jest szansa na nowe kolejne szczyty. Na WIG dwadzieścia piątek kończyliśmy z zieloną świeczką i może będziemy kontynuowali wzrost, ale to bym się nie spodziewał za wiele. Tutaj trend, trend boczny jak najbardziej jest możliwy i chyba najbardziej scenariusz, że jednak WIG ani w górę, ani w dół nie pójdzie, jeżeli nie będzie jakichś większych ruchów na zachodzie. Euro U S D mamy odbicie i będziemy testowali tą dolną bandę tego trójkąta. Na funcie podobna sytuacja jak na euro. Na franku w stosunku do złotówki było większe odbicie. No i kurs nam się zatrzymał. Na złocie. Tak, złoto też mieliśmy większe odbicie. Wróciliśmy do trójkąta. No i na razie nic się nie dzieje w poniedziałek. Srebro wyszło górą z klinu zniżkującego i na razie też poniedziałek bez jakichś większych zmian. Na ropie zeszliśmy i testujemy mm, opór, który stał się teraz wsparciem na siedemdziesięciu dolarach. Jesteśmy już na platformie TradingView i kryptowaluty, ale zanim zacznę omawiać kryptowaluty, chciałem Wam pokazać artykuł, który napisałem na mojej stronie blog prezesa kropka p l. Dlaczego Bitcoin Core nie osiągnie już nowego A T H? Dla tych, którzy oglądają mój kanał, nie powinno być to nowością, bo to jest jakby kontynuacja tej tezy, o której mówię i dlaczego też nie inwestuję w Bitcoin, Bitcoina. Pokazuję tutaj, jak wyglądały bloki w przyszłości, kiedy zaczęły się zapychać, że początek dwa tysiące siedemnastego roku, końcówka, kiedy była bańka maksymalnie, jak to wyglądało w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy jesteśmy powiedzmy w podobnym okresie czasowym jak wtedy, kiedy się zaczynała kolejna bańka i tutaj było bardzo luźno, nic się nie działo, a teraz jesteśmy tutaj, już się powoli bloki zapychają, a dopiero czasowo jesteśmy w tym miejscu, kiedy zaczynała się tworzyć bańka przed dwa tysiące siedemnastym rokiem. Jeszcze średnia opłat.
Szczyt był pięćdziesiąt pięć dolarów na szczycie bańki w dwa tysiące siedemnastym roku. No i taka moja teza, że no teraz ciężko powtórzyć ten sam scenariusz, bo rozwijała się bańka, kiedy bloki się nie zapychały. To był początek bańki, więc teraz, e, ciężko, żeby się bańka rozwijała, kiedy już się zapychają na początku. No ale to, e, zobaczymy, jak będzie. Czas pokaże. Dobra, wracamy już na TradingView. Mm, Link do tego artykułu znajdziecie w opisie filmu. TradingView. Na początku filmu jeszcze odnośnie, e, omawiania, przy okazji omawiania indeksów pokazałem jeszcze kryptowaluty na X T B, bo na X T B można też grać na kryptowalutach w różnych parach walutowych. E, pokazywałem, gdzie są duże spready, gdzie małe i zasygnalizowałem, że dużym plusem jest to, że nie musimy się martwić o podatki, bo X T B wystawia nam P I T a i ten P I T jest z automatu rozliczany przez urząd skarbowy, więc nawet nie musimy nic rozliczać. No a jeżeli to robimy gdzie indziej, no to hmm, gramy na kryptowalutach, to niestety, no niestety musimy sami zadbać o podatki, a tutaj nasz urząd nas nie rozpieszcza w kwestii podatkowej i nie wszystko wiadomo, jak rozliczyć, choć niby dwa tysiące dziewiętnasty rok jest w miarę prosty, już wiadomo, o co chodzi. Sumujemy koszty, sumujemy przychody i powstaje nam dochód albo strata. No jedyny problem powstaje z P C C, który do czerwca jest zwolnienie, a co dalej nie wiadomo. No niestety przy graniu na brokerów musimy płacić swapy, no ale możemy też założyć krótką pozycję. W większości giełd nie ma możliwości grania na krótko na kryptowalutach. No teraz może nie jest dobry pomysł do grania na krótko, ale na X T B są pary z Bitcoinem i gdyby Bitcoin na przykład nie domagał, no to jakby nie domagał, to raczej na krótko tam nie będziemy grali. No ale jakby jakieś, jakaś waluta e, słabła, no to w stosunku do Bitcoina może, może spadać. Dobra, czy coś się podziało przez weekend? Przez weekend nic się nie podziało na Bitcoinie. Zobaczmy, jak się zakończyła świeczka tygodniowa. No zakończyła się tak, że no powiedzmy wyrównaliśmy tą wcześniejszą, czyli wszystko jeszcze w grze, nie było jakiegoś, e, jakiejś większej sprzedaży, która by pociągnęła falę kolejnych sprzedawców. Jak popatrzymy na tą średnią kroczącą, e, trzydzieści okresową, no to kurs tak ciągnie po niej, ciągnie.
Czy przebije ją? No prawdopodobnie tak, ale czy to spowoduje większą wyprzedaż? Nie wiem, ale jest ku temu dość spora szansa, bo e, historia z Tetherem przez cały czas jest w grze. Tutaj mamy znowu rozjechanie cenowe na BitMEXie, na Bitfinexie. No tutaj problemy prawdopodobnie są związane, nie sprawdzałem, ale problemy z wypłacaniem środków z Bitfinexa. No tak to się przeważnie dzieje, albo utrudnione są, albo gdzieś pobierane są gigantyczne opłaty przy, przy wypłacie. E, Dlatego ta cena się rozjeżdża. Tutaj w komentarzach też e, co jakiś czas są, e, ktoś pisze, że, że głupoty opowiadam, bo BitMEX wszystko i Tether odpisali, że wszystko jest ok i fajnie. No, powiem szczerze, że takich ogłoszeń różnych giełd słyszałem, czytałem już bardzo wiele. Najwięcej przed tym, jak giełda upadała. To wtedy bardzo e, chciała pokazać, jak jest fajnie i że wszystko gra, no i potem okazało się, że nagle znikali gdzieś właściciele. Nie wiem, czy tak będzie w przypadku Bitfinexa, ale tak jak mówiłem, lepiej dmuchać na zimne, niż zostać z ręką w nocniku. E, tu przez cały czas nie ma żadnego wiarygodnego audytu odnośnie zabezpieczenia Tethera w dolarach. Ostatnio tam się już w ogóle tak pozmieniało, że chyba już, już nikt nawet nie zapewnia, że Tether ma pokrycie w dolarach. No ale dobra, nie wnikajmy. Co, w czym ma pokrycie? Czy już przeszedł na styl fiatu, gdzie ma pokrycie w kredycie, czy nie? Na razie to wygląda nieciekawie i ta sytuacja może się tutaj nieładnie nam rozwinąć. Jak popatrzymy sobie tutaj w dół, to I O T A nam tutaj wystrzeliła plus czternaście procent. Co to się podziało na I O T? Nie wiem, może, może fakt, że I O T A podpisała partnerstwo z Jaguar Land Rover. No I O T A jedzie od samego początku na marketingu, nie na produkcję, tylko na marketingu tego produktu i na partnerstwach. Z kim to oni nie podpisują różnych partnerstw. I, i na razie nie ma gotowego produktu, więc na samym marketingu, jak widać, daleko nie zajedziemy, bo tak jak był fajny hype, gdzie wszystko wystrzeliło na koniec dwa tysiące siedemnastego roku, no to teraz I O T A gdzieś tam ora nam po dnie i coraz niżej, coraz niżej jest. Więc nie wygląda to za dobrze. Czy to coś zmienia? Na razie, na razie, jeżeli produktowo nic się nie zmieni, no to przy pumpie może być szybki dump. Reszta kryptowalut też przez weekend za wiele się tutaj nie podziało, więc nie ma co, co na razie opowiadać. Poczekamy, co się wydarzy w najbliższym czasie. Przejdźmy teraz do komentarzy.
Pierwszy komentarz, Damian D D pisze: jak dla mnie sensownym projektem jest ten często nielubiany i hejtowany X R P, dawniej Ripple. Co by się nie działo, to zawsze jest w czołówce, a dodatkowo wsparcie ze strony bankierów również pomaga. Przykład z końcówki dwa tysiące siedemnastego roku i dobicie ceny do około trzy i pół dolarów pokazuje, że można na nim zarobić. Dziś jest około minus dziewięćdziesiąt procent od swojego A T H, więc czemu by nie? Zostawię bez, to bez mojego komentarza. Lećmy dalej. W K pisze, takie podsumowanie tygodnia. Porządkuję informacje i daję dobry wkład na następny tydzień. Dzięki, czekam na więcej. Tak, ostatni film był podsumowaniem tygodnia. Myślę, że zrobię jeszcze podsumowanie miesiąca, bo za niedługo koniec miesiąca. Życie jak w Madrycie pisze. Śledzę kanał od prawie dwóch lat. Przyszedłem tu dla kryptowalut jak na inne kanały i prawie tylko tu zostałem, ale już nie dla krypto. To, co jest charakterystyczne, to przeglądy rynków rano. Ale były też wieczorne przemyślenia, których już nie ma, a szkoda, bo były to ciekawe monologi psychologiczne. Może czas na coś nowego? Myślę, że po tylu latach jest wiele rzeczy, którymi mógłbyś się jeszcze podzielić. Może na coś wpadniesz. Mi zawsze podobają się niestandardowe elementy odcinków typu shorty na spółkach budowlanych pokazane albo komentarze twoje do sytuacji z gospodarki i jakieś parę zdań, że na przykład połowa mieszkań stoi pusta, bo deweloperzy trzymają cenę, które niejednokrotnie otwierają oczy. Bo krypto zima już trwa i wystarczy zobaczyć na kanał jednego koniecznego naganiacza. Rekordy były w tamtym roku u niego na kanale. Bańka pękła i market cap powyżej pięćset miliardów dolarów to za dobrych parę lat, gdzie najpierw przeżyć będziemy musieli recesję. Podsumowując, to fajnie by było, jakby kanał się rozwijał, bo chodzi o to, żeby zarabiać na rynku kapitałowym, nie tylko krypto. Dzięki Życie jak w Madrycie za, za miłe słowa. Tak, co do wieczornych przemyśleń, tutaj nie wszystkim odpowiadają, ale kto chce, to ogląda. No, ostatnio nie miałem jakichś, jakichś przemyśleń ciekawych, ani koncepcji nagrania, więc nie nagrywałem. Myślę, że coś pewno jeszcze będzie, jak coś mi wpadnie ciekawego do głowy. Dla tych, którzy lubią pooglądać, bo wiem, że też są fani, którzy tylko oglądają wieczorne przemyślenia. No ale może coś będzie. Na razie, jak mówię, nie mam jakichś pomysłów. Może z komentarzy coś ciekawego się urodzi. E, tak. Też faktycznie zauważyłem, że warto interesować się też in-, innymi rzeczami, nie tylko kryptowalutami, bo na razie na kryptowalutach za wiele się nie dzieje, choć może to być dobry okres na akumulację na kryptowalutach, więc to, że się nie dzieje, to może być właśnie dobry sygnał na to, że, że czas gdzieś porobić jakieś ciekawe zakupy.
Jeszcze mi się przypomniało, e, odnośnie tego komentarza od X R P, to przypomniał mi się jeszcze E T H, bo też były komentarze, ale nie zamieściłem odnośnie E T H, że też nic się nie dzieje. Ostatnio przesyłałem sobie jakieś tokeny, no i to działa fajnie, szybko, błyskawicznie. E, X R P też przesyły działają bardzo fajnie i bardzo szybko. No i to jest właśnie taka alternatywa do, do Bitcoina, który nie działa już tak fajnie i nie działa tak, tak szybko. Czy te kryptowaluty odbiją? Pewno tak. Zobaczymy, czas pokaże, ale na E T H też już nam się sieć powoli zapychała, jak była aplikacja o kotkach. Więc E T H też musi coś porobić, żeby to wszystko działało i nie było takich rzeczy jak w przeszłości. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę i do usłyszenia do następnego razu.